Twórcy, gdzie jest Nemo, Woli, od lotu i rewelacji tego lata, to history 3 stworzyli film przygodowy, który wkrótce obiegnie całą Ziemię. Latem rozpocznie się wyścig dookoła świata i decydujący o losach świata. Sean McMichin, agent jej Królewskiej Mości. Agent Złomek, głównie to samsze Mości. Już wkrótce. Słuchaj, nie jesteś u siebie w chłodnicy. Bez wątpienia ci, Jankesi, to arcy A, jak No, błagam, chyba żartujesz. Disney i Pixar prezentują... Ale mam gaz na pójść! do lądowania! Prawo, whisky tango! Cicho, idzie! Ej, bo ucieknie! Trzymaj się! Auta dwa. Tak to jeszcze nikt nie pojechał złomek, żeśmy się zagalopali deczko. Latem w KINACH